Na Zamku Książąt Pomorskich zostało podpisane porozumienie pomiędzy Polską a Ukrainą.
Mam nadzieję, że niniejsze, dzisiejsze porozumienie to początek bardzo efektywnej współpracy pomiędzy instytucją zachodniopomorską, jaką jest Zamek Książąt Pomorskich, a wszystkimi instytucjami, które tutaj mamy przyjemność gościć.
Porozumienie dotyczy nawiązania współpracy z ważnymi ukraińskimi podmiotami zajmującymi się kulturą oraz przygotowania planów wspólnych działań promocyjnych.
Cieszy to, że tyle instytucji zachodniej Ukrainy chce współpracować z naszym Zamkiem Książąt Pomorskich, a jak wiadomo, Zamek Książąt Pomorskich jest tą instytucją, która powinna i która dobrze to robi, tworzy klimat kultury wysokiej na terenie całego Pomorza Zachodniego.
Wydarzenie ma ważny charakter, ponieważ da możliwość rozszerzenia oferty zamku i da szansę na nawiązanie współpracy z ukraińskimi przedstawicielami.
Marszałek w istocie rzeczy od spraw gospodarczych, ale jak bardzo związany ze współpracą z Ukrainą i z faktycznie powstającą nieformalną stolicą współpracy samorządów Polski i Ukrainy w ramach konwentu. To robią ludzie, którzy tutaj w Szczecinie, do Szczecina przyjechali, którzy się tutaj urodzili i którzy z nami współpracują.
Według Urzędu Marszałkowskiego Pomorze Zachodnie jest najbardziej multikulturowym regionem w Polsce.
Tutaj właśnie na Pomorzu Zachodnim mamy bardzo dużą diasporę ukraińską. Diasporę, która zżyła się z ludnością Pomorza Zachodniego.
Porozumienie zostało podpisane m.in. z Narodowym Rezerwatem Zamki Tarnopola, Narodowym Historycznym Architektonicznym Rezerwatem w Kamieńcu Podolskim oraz Muzeum Historycznym we Lwowie.